Witam, kochani, bardzo serdecznie. Tarocistka Fortuna się kłania. Dzisiaj, moi drodzy, bardzo gorąco zapraszam do wysłuchania przesłania na walentynki na dzień czternastego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. No i zapraszam na karty Tarota oraz anielską odpowiedź. Można pomyśleć sobie w tej chwili nad pytaniem albo w zasadzie nad trzema pytaniami, bo będę losowała trzy karty. Także, moi drodzy, karty Tarota dla Was na walentynki oraz karty anielska odpowiedź. Karty na walentynki. Moi drodzy, tutaj zbliża się do Was, nawet jeśli nie macie partnera, partnerki w ten dzień, zbliża się nowa znajomość. Może to być, moi drodzy, oczywiście czas do trzech miesięcy, nawet i do sześciu, ponieważ karty Tarota, proszę pamiętać, że tak naprawdę dokładnego czasu nie mają. To może być przybliżony czas, ale to się przesuwa, tak jak w kartach klasycznych. Proszę to wziąć pod uwagę. Nawet jeśli nie widzisz w tej chwili, w tym dniu swoich możliwości, oceniasz siebie bardzo nisko, jest Twoja samoocena niewystarczająca, yy, masz zmartwienia, potrzebujesz pomocy, potrzebujesz rozmowy, jesteś znudzony tą sytuacją, w której się znajdujesz, to proszę pamiętać, że na horyzoncie pojawia się w najbliższej przyszłości nowa znajomość. Oczywiście możecie robić coś bardzo spontanicznego dla siebie również tego dnia. Możecie zapoznać nawet w ten dzień kogoś bardzo fajnego, wesołego, nawet młodszego od siebie. I to może się, moi drodzy, rozpocząć tutaj znajomość. Bardzo znajomość ciekawa. To może być romans, to może być, moi drodzy, znajomość płomienna. Możliwe, że czeka Was prezent na koniec dnia, bardzo mm, ładny, wyjaśnienie również jakiejś sytuacji z przeszłości, ciekawa rozmowa, tutaj jest zaczęcie nowej znajomości. Także, moi drodzy, jeśli to nawet nie musi się spełnić dzisiaj, to spełni się w najbliższych miesiącach. Pamiętajcie o tym, że zawsze jest wyjście z sytuacji. I tutaj jest nowa znajomość na horyzoncie dla Was, płomienny romans, nowy początek, nowa droga w miłości. Ja Wam tego, moi drodzy, bardzo serdecznie życzę. No i oczywiście zobaczymy obiecane anielskie odpowiedzi dla Was. Anielskie odpowiedzi.
Romans, moi drodzy, to jest pierwsza karta, czyli synchronizuję, moi drodzy. Posłuchaj swojej intuicji. Czas posłuchać głosu swojego serca, nie zamartwiać się. I moi drodzy, trzecia podpowiedź w przeciągu roku. Czyli, moi drodzy, tutaj te karty rezonują bardzo mocno ze sobą. Anielskie odpowiedzi z kartami Tarota. Romans, posłuchaj swojej intuicji i w przeciągu roku. Nie zamartwiaj się, wszystkie plany wyjdą. Także musisz być cierpliwy i musisz słuchać swojej duszy, podszeptu swojego serca, nie zamartwiać się, moi drodzy, i w przeciągu roku spełni się to, o czym marzysz, o czym sobie pomyślałeś w tej chwili, czy pomyślałaś. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam. Krótkie czytanie optymistyczne na ten dzień Świętego Walentego. Życzę udanych walentynek wszystkich i do usłyszenia, moi drodzy. Pozdrawiam.